Nokia C sześć, Nokia Ovi Suite. Instalacja aplikacji, przenoszenie muzyki i synchronizacja danych. Synchronizacja danych telefonu z komputerem na przykładzie wiadomości. Upewnij się, że na komputerze jest zainstalowany program Nokia Ovi Suite. Aby zainstalować Nokia Ovi Suite, możesz skorzystać z rozdziału Instalacja Nokia Ovi Suite na komputerze. Podłącz telefon do komputera za pomocą kabla U S B. W telefonie wyświetli się okienko Tryb U S B. Dotknij opcję P C Suite. Jeśli w komputerze pojawi się okno dialogowe autostartu, zamknij je lub minimalizuj. Automatycznie uruchomi się program Nokia Ovi Suite. Jeśli program nie uruchomi się automatycznie, kliknij dwukrotnie lewym przyciskiem ikonę skrótu Nokia Ovi Suite zamieszczoną na pulpicie. W zakładce Wiadomości kliknij Synchronizuj. Wiadomości zostały zsynchronizowane. Kliknij OK. Na dole zakładki Wiadomości pokazany jest czas ostatniej synchronizacji. Aby zakończyć działanie Nokia Ovi Suite, zamknij program, klikając na krzyżyk w prawym górnym rogu. Możesz teraz odłączyć kabel U S B.